No siema, witam z tej strony Noyas i witam w drugim epizodzie Let's Play Civilization cztery. Co zrobiliśmy ostatnim razem? Zaraz się dowiemy, bo mamy tutaj opcję wczytaj grę i sobie ją wczytamy. Które to było? Chyba to, jak mi się dobrze wydaje. Okej. Dobra. I zaraz się wszystkiego przekonamy, na czym stanęliśmy ostatnim razem. Eee, zaraz czternasta trzy, dobra. Hmm, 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 hmm. Budowanie mapy, budowanie mapy, budowanie mapy. Ale tutaj są pokazane wskazówki, co można robić. Ale za każdym razem są inne wskazówki. W tym wypadku jest to, że trzeba wznieść wielki piec, żeby... Później się o tym dowiem. Tak więc na czym stanęliśmy ostatnim razem? Zrobiliśmy Hamburg, w którym się tworzy osadnik, zrobiliśmy Berlin, w którym się tworzy Stonehenge. Ja mówiłem ostatnio Stonehenge, a to jest Stonehenge, bo sobie przeczytałem, także wybaczcie za wszelkie, e, za wszelkie nieporozumienia. Stonehenge, a nie Stonehenge. Dobra, robi nam się rybołówstwo e, i tutaj osadnik. Dobra, więc jedziemy dalej. Myk. Nasz zwiadowca gdzieś sobie idzie dalej. Co zna... O, tutaj jest Perski, czyli Imperium Perskie, czyli tam Cyrus siedzi. A może Cyrus nam da jakieś rzeczy fajne? Nie, Cyrus nie chce. Dobra, to wracamy do siebie i czekamy, aż się zrobi nam osadnik, bo osadnik będzie pierwszy. Wciskając Enter, przechodzimy do następnej tury. Dalej nic nie ma. Więc wciskam jeszcze raz Enter i już będzie chyba osadnik, tak? Zgadza się? Nie, jeszcze jedna tura. Dobra. Enter. tysiąc sześćset dwudziesty rok? tysiąc sześćsetny rok przed naszą erą. Dobrze. Mamy osadnika, więc trzeba coś... O nie! Zajęli nam Francję. I to, i to Julek nam zajął. Dobra, zaraz. Co można by tu zrobić? W Hamburgu nie mamy wojownika. Tak więc chyba zrobimy wojownika. A naszego osadnika wywalimy gdzieś... No, chciałem zająć Francję, no. Ancjum zostało zbudowane. To więc chyba ruszymy gdzieś tutaj. A nie, tutaj coś możemy zrobić. Co to może być? Po mojemu to jakieś... Jak to jakieś Węgry są. No to walimy do Węgier. Węgry? No, taka Słowacja, Słowacja, Węgry takie. I tam pójdziemy naszym osadnikiem, tam sobie zrobimy następne miasto, jakie będzie, no to oczywiście jest losowe. A nam się chyba rybołówstwo zrobiło. Zaraz. Hatszepust.
Nie możemy dłużej tolerować, nie możemy tego dłużej tolerować, żądamy anulowania umów handlowych, e, których stroną jest mongolski łotr. Ale ja z nim nic nie zrobię. A, czyli jeżeli teraz nacisnę, masz rację, nie możemy już ich znieść, anulowanie umów, to e, Chingis Khan zablokuje nam wejście e, na swoje imperium mongolskie. Ale nie możemy się tak po prostu od nich odwrócić, więc... No, już... Angry, angry. Dobra, oferta handlowa. Co my tu mamy? Nic nie mamy, więc żegnaj.
Give a man a fish, and you feed him for a day.
Rybołówstwo.
Teach a man to fish, and you feed him for a lifetime.
Mhm. Tak, będziemy mogli teraz sobie wybudowy- wybudowywać statki. Kontynuacja. E, spójrzmy na to z szerszej perspektywy. Mm, żegluga, garncarstwo... E, pff, żegluga ile będzie? dwanaście tur, garncarstwo osiem, łucznictwo. I tak łuczników nie będziemy mieli, więc brniemy w żeglugę. Zobaczymy, co się, co się okaże. Dobra. To chyba jakiś Dunajec, tak mi się wydaje. Dunaj, Dunajec, coś takiego. Dobra, nasz osadnik zrobi tutaj miasto jakie? Monachium, także München ins Magyarország. <laughs> No i co my zrobimy prosto w tym Monachium? W Monachium możemy... Mm, Partenon czterysta tur, ojeny. Jak będzie chemia, to będzie więcej. Eee, wojownik. No dobra, więc mamy Monachium, następny kraj. Eee, tutaj nam się tworzy wojownik, tutaj Stonehenge. Enter. Nic się nie dzieje. Ale wyszliśmy na prowadzenie przed Hatshepsuta. Więc dalej. O, goni nas Hatshepsut. Zaraz Stonehenge będzie, czyli będziemy mieli cud świata i powinniśmy umocnić się na pierwszej pozycji. Zobaczmy. Tak. sto pięćdziesiąt sześć od razu. Cyrus! Nie możemy tolerować mongolskiego... <laughs> No, ten sam problem, ale nie możemy się po prostu do nich odwrócić. Pokaż mi ofertę handlową. Nic nie masz. To wyjść. O. I tak wygląda wybudowany cud świata. Coś się zblokowało chwilę. Dobra, okej, okej, okej. Mamy cud świata wybudowany, także co my tu teraz zrobimy ciekawego? Możemy zbudować bibliotekę. Czyli plus do wykształcenia będzie. Kto to? Zwiadowca? Nasz zwiadowca to jest? Nie, to jest Chingis Khana zwiadowca. I jak tutaj widzimy, to już jest odkryte. Yy, takiej wielkości będzie cała mapa, a ten kwadracik to jest to, co teraz mamy tutaj. Mówię, cały świat. A, zaraz wam pokażę coś ciekawego. A, wojownik się nam zrobił, więc w tym momencie zrobimy robotnika. A wojownik niech umacnia nam tutaj miejscówę. A teraz wam pokażę coś ciekawego. Z racji tego, że to jest mapa świat, mamy coś takiego fajnego. Kulę ziemską po prostu.
Co się zdarza w zasadzie tylko w, tylko w tym wypadku. Mamy kulę ziemską. Jak się odkryje cały świat, bo później oczywiście będziemy mogli odkupywać czy to od Julka, czy to od Cyrusa, a później będzie jeszcze Montezuma. Montezuma dużo podróżuje, tak więc yy, od niego będzie można odkupić mapę świata, a zresztą yy, wszystko w swoim czasie. Naciskamy Enter i jedziemy dalej. Nic się nie dzieje. A oni nie zajęli całej Francji. Bordeaux nie jest zajęte. Dalej. Dalej. Coś się zrobiło. A. W dalekim kraju powstała nowa religia, judaizm. Dalej. Coś się stało? Tak, żegluga została wynaleziona.
You can't direct the wind, but you can adjust your sail.
Teraz możemy budować latarnie morskie, galery, galerę w ogóle. Dobra, kontynuujmy. I spójrzmy na to z szerszej perspektywy. Garncarstwo zajmie nam pięć tur, ale ja bym od razu uderzył w obróbkę brązu, w obróbkę metalów. Metalów, kurde. Metali! <laughs> Wyjście, dobra. Także teraz nam obróbka brązu się robi. Hatszepsut nawraca się na judaizm. Bardzo dziwne. <laughs> Egipt się nawraca na judaizm, spoko. Las wyrasta w pobliżu miasta Monachium. Tak więc będziemy musieli sobie robola jakiegoś znaleźć, który nam poprowadzi drogę i wykarczuje ten las, jakieś pobliskie wsie postawi. Nic się na razie nie dzieje. Teraz powinna być... Teraz robotnik właśnie powinien się zrobić. Jest, robotnik się zrobił. Z Hamburga go sprowadzimy. A tymczasem w Hamburgu zrobimy co? Koszary. Zrobimy koszary. A gdzie jest robotnik? To jest mój robotnik? Robotnik niemiecki. Tak, dokładnie. Yy, zbuduj nam czteropasmówkę z Monachium do Hamburga. <laughs> Dalej. Dobra. Biblioteka. Widzicie? Już częściej jest coś do zbudowania, bo jest więcej miast. Ja proponuję zrobić jeszcze osadnika. I już w Monachium coś się dzieje. Wojownik jest, więc zrobimy sobie mury. A wojownika zostawimy, żeby strzegł granic. Raczej tutaj Dżingis Khan nie zagraża nam niczym. Z Cyrusem, to jest Aleksander. Czyli z państwem greckim, z Imperium Greckim mamy w porządku wszystko. Więc naciskamy Enter. Uwaga, tysięczny rok przed naszą erą. Teraz jest dziewięćset siedemdziesiąty piąty rok przed naszą erą. Nic się na razie tutaj nie dzieje. Tam się budują koszary, tutaj mury, tam osadnik, dalej. Ale już widać, że droga jest podprowadzona. Dobra. E, Aleksander jest nastawiony przeciwko Egips- Egiptowi, czyli Hatszepsutowi. Ale nie możemy się po prostu tak od niego odwrócić. A pokaż nam, co masz. O, masz owce, dawaj owce, a my ci za to... Co za to? Yy, bierzemy sobie od niego owce. I co chcemy w zamian? Chcę konie. Hmm, ale mamy tylko jednego konia.
Więc możemy znaleźć pszenicę. Czy idziesz na ten układ? Dobra. Jest. Mamy owce. A on ma od nas pszenicę. Yy, coś jeszcze? Yy, nie. Może, możesz wypowiedzieć wojnę, ale nie. Dobra. Robotnik. Coś zrobił. Zrobiłeś drogę? Nie zrobiłeś, więc yy, nawiązywanie połączeń handlowych automatycznie. Co to było? Gdzie, gdzie jest nasz... Tu, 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 tu. Dobra, coś tam, coś tam wykombinuję. Dalej. Enter. O Jezu. Niech pokój... A, teraz ten... Ashoka się do nas odezwał. Imperium Hinduskie. Niech pokój i szczęście zawsze cię otaczają, noyas. Nazywam cię, nazywam się Ashoka. Państwo hinduskie to moja ojczyzna. Niechaj nastanie pokój. I spróbuję z nim otworzyć granice. Akceptujesz? Tak. Dobrze. I co mi masz do zaoferowania? A, a ty się dopiero urodziłeś. <laughs> Ty dopiero Bombaj masz. Dobra, jedziemy dalej. Yy, ty. Zbuduj mi tu drogę do Monachium. I dojedziemy dalej.
It is entirely seemly for a young man killed in battle to lie mangled by the bronze spear.
Obróbka brązu jest. Hmm. Twoje społeczeństwo może teraz zastosować system prawny znany jako niewolnictwo.
In his death, all things appear fair.
Można, można poświęcać ludność miasta, aby dokończyć produkcję. Czy chciałbyś rozpocząć rewolucję? Jedna tura anarchii, czyli przez jedną turę, jeżeli coś nam się robiło, to przez jedną turę tracimy możliwość robienia tego. No, po prostu wydłuża nam się wszystko, bo mamy anarchię, nikt nic nie robi. Ale nie zrobię niewolnictwa. Stare metody są najlepsze. I co teraz będzie? Spójrzmy na to z szerszej perspektywy. Alfabet zajmie nam dwadzieścia trzy tury, czyli dalej w bród. Kapłaństwo. O! Kapłaństwo można zrobić. Więc kapłaństwo nam się tworzy, a my klikniemy Enter. Znaleziono miedź niedaleko miasta Monachium. Super! Będziemy mogli handlować miedzią. Zwróćcie też uwagę, że y, dzięki temu, że zbudowaliśmy Stonehenge'a, mamy więcej złota na turę. W tym, w tym wypadku trzynaście złota na turę. I y, z, z racji, y, jak będziemy budować więcej, coraz więcej, coraz więcej tych cudów świata, jeżeli jeszcze znajdziemy złoto, to będziemy mieli naprawdę ogromną ilość tego złota na jedną turę. Ale na razie Enter, bo nic się nie dzieje. Osadnik nam się zrobił w Berlinie. Co by tu teraz zrobić? Jeżeli zrobimy Partenon, to to jest kolejny cud świata. Tylko jeżeli budują go w tym momencie Grecy, to tylko stracimy pieniądze przeznaczone na budowę tego Partenonu. Ale zaryzykujemy.
Budujemy Partenon, a naszego osadnika wyślemy gdzieś na Inflanty, czyli taka... Teraz jesteśmy na Litwie. Znaczy to jest bardziej Federacja Rosyjska, tutaj Litwa, Łotwa, Estonia. Wyślemy go na Estonię, zobaczymy, gdzie możemy się osiedlić. Widzę, że Sankt Petersburg byłby dobry. A my tutaj z, y, zalecana jest budowa pastwiska, budowa farmy. Co nam się bardziej opłaca? Budowa pastwiska, od razu mamy, y, dostarcza nam świnie i mamy plus jeden do zdrowia. A tutaj mamy tylko do pożywienia. pięć tur, to będzie robiło trzy tury, także budowa pastwiska bardziej nam się opłaca. Więc wybieramy. I e, gdzie jest nasz osadnik? Naszego osadnika wyrzucimy do Sankt Petersburga. Klikamy Enter. E, no bo tutaj mniej więcej jest Sankt Petersburg. Ale to już ktoś nadciąga. A to jest nasz osadnik? Nie, to jest nasz robotnik. <laughs> Już wyczaił. Dobra, to jest Dżingis Khan, więc Enter. Coś wynaleźliśmy.
The Lord bless you and keep you.
Kapłaństwo. Super!
The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you.
Teraz możemy wymyślać e, różne religie.
The Lord lift up his countenance upon you and give you peace.
Dopiero teraz e, będą do nas dochodziły różne religie. osiemset, osiemsetny rok przed naszą erą, dopiero teraz będziemy mogli przyjąć ewentualną religię. Medytacja. Co możemy tam? Można budować klasztor. Klasztory... Mm, łucznika nie będziemy robić. Łucznik jest, jak dla mnie, jak dla mnie jest nic nie wartym, nie jest nic nie wartą jednostką, także zrobimy szybciutko czym prędzej medytację i zajmiemy się monoteizmem i jedziemy w metale. Co się stało? Eee, Mojżesz, wielki prorok. No i teraz mamy tutaj możliwość zrobienia sobie e, wielkiego proroka, czyli będziemy mieli plus e, pięć złota e, więcej na każdą turę. Możemy też odkry-, odkrycie technologii. Od razu medytację będziemy mieli w tej chwili, ale ja jednak wolę więcej złota, bo później to nam pozwoli na budowę większej ilości rzeczy bez konieczności dłuższego oczekiwania na to. Gdzie jest nasz osadnik? Nasz osadnik czyżby dotarł do Sankt Petersburga? Tak, więc zaklepmy sobie miejscówę i naciśnijmy Enter. Jak się będzie nazywała ta miejscowość? Kolonia. Köln. Ok. I co my tu mamy? Wyrocznia delficka jest to rzecz, którą zbudujemy i yy, nie dość, że znajdziemy się od razu automatycznie na pierwszym miejscu, bo to jest, yy, jakby to powiedzieć, no, no cud świata, to jeszcze będziemy mogli wybrać sobie z listy, yy, co chcemy yy, za darmo. Ale w tym za darmo yy, z tych właśnie yy, tego postępu technologicznego i w ogóle, jakby to powiedzieć, no, zaraz się przekonacie. Wiesz, yy, uderzę chyba, yy, ale wojownika najpierw, najpierw wojownik. Robotnik co nam zrobi? Robotnik, rozbudowa automatyczna, bo na razie nie wiem do, do, dosłownie co zrobić. Enter.
siedemset pięćdziesiąty rok przed naszą erą. Koszary są zbudowane, a tutaj wyrocznia delficka zajmie nam mniej, dziewięć tur, więc chyba weźmiemy to. Gratulacje, Imperium Niemieckie liczy już pół miliona mieszkańców. Większe miasta to, wie, większe miasta to więcej obywateli i specjalistów, co polepsza naszą produktywność. Znakomicie. No i Enter i teraz będziemy mieli medytację.
Meditation brings wisdom. Lack of meditation leaves ignorance.
Kontynuacja. I spójrzmy na to z szerszej perspektywy.
Know well what leads you forward and what holds you back.
Garncarstwo. Budowa przysiłka. Można wznieść spichlerz, czyli więcej... Dobra, ale tylko trzy, więc weźmiemy w to wyjście. I co? I, i nic. Więc enter. Mury są zrobione w mieście Monachium, więc co teraz? Rydwan. Raczej nie. Koszary. A koszary są zbudowane? A nie, mury są zbudowane, więc walniemy w koszary. Niech się budują koszary. Ho, ho. Enter. sześćset siedemdziesiąty piąty rok przed naszą erą. Dobra, mongolskiego. Nikt nie lubi Dżingis-Chana widocznie. Ale nie możemy się po prostu do niego, od, od niego odwrócić. Potraktujemy to poważnie. Aaaa, nerwus. <laughs> Handlowa. Nie masz nic ciekawego. Ja w sumie też nic nie oddam. Dobra, wyjście. Nic się nie dzieje, więc enter.
Hath not the potter power over the clay to make one vessel unto honor and another unto dishonor?
Garncarstwo, super. Kontynuacja. Alfabet zajmie nam tylko trzynaście tur, więc chyba sobie weźmiemy... Zaraz, robi nam się wyrocznia delficka, więc spojrzymy na to z szerszej perspektywy. Ja od razu uderzę w obróbkę żelaza. Dlaczego? Za chwilę zobaczycie. Wyjście. Gratulacje, zyskałeś dostęp do miedzi, która jest ważnym zasobem strategicznym. Miasta z dostępem do miedzi mogą budować silne jednostki wyposażone w broń białą. Znakomicie. Poważnie? Tak, możemy teraz upgrade'ować naszego wojownika stojącego w mieście. Możemy z niego zrobić topornika yy, albo oszczepnika. Topornik jest... Topornik działa na... Yy, topornik może wychodzić ci yy, z, z bliska, szybciej, mocniej przypiernicza w, w kolesia i większe obrażenia zadaje. Natomiast oszczepnik z dala, yy, tam gdzie jeszcze wróg nie doszedł, on, oszczepnik może atakować z dala, chociaż jak widać mniejszą ma siłę uderzenia. Ale że nie będziemy podróżować, zostaniemy sobie nim. Tutaj nie, tam nam się automatycznie tworzy oszczepnik, tutaj mamy tego, którego również... Oczywiście odbierane jest nam ze złota, osiemdziesiąt ze złota. Też zrobimy topornika. I tutaj chyba też zrobimy topornika. Dobra. O, this is Sparta! <laughs> Dalej. sześćset dwudziesty piąty rok przed naszą erą. Dobra, topornik. Um, u, u, siedź na miejscu. Ten topornik też będzie siedział na miejscu. Ten topornik również będzie siedział na miejscu. Nic się na razie nie dzieje. Gdzie jest nasz robotnik? To jest nasz robotnik.
Eee, zbuduj nam przysiłek. Co my tu będziemy mieli? osiem tur, dziewięć tur. Dobra, na razie rób co chcesz. Znaczy, pracuj tam, gdzie chcesz. Nie o to mi chodziło. <laughs> O, zostaliśmy chyba zamordowani. No, zabili nam. Kto nam zabił? Barbarzyńca! Więc jednak włączyłem barbarzyńców. Barbarzyńcy mogą nas atakować. Barbarzyńcy to beznarodowi ludzie błąkający się po, yy, po mapie, atakujący nas bardzo często. Straciliśmy zwiadowcę, więc przy następnej okazji będziemy musieli sobie takiego zwiadowcę od nowa zrobić. Na razie Enter. I tego, co będę... Przeczuwam pięćset siedemdziesiąty piąty rok przed naszą erą. Koszary są. Zróbmy sobie tutaj zwiadowcę. Będziemy czekali tylko jedną turę, tak więc za bardzo, nie, <laughs> za bardzo nic nie stracimy. Enter. W Monachium już jest zwiadowca. O! Wyrocznia delficka została wybudowana. Nie dość, że to jest cud świata. Zobaczcie, już mamy dwieście pięćdziesiąt punktów. Hatshepsut na drugim miejscu ma sto dziewięćdziesiąt dwa. Nie dość, że to jest zakwalifikowane właśnie do y, cudu świata, to jeszcze możemy sobie wybrać darmową technologię. Prawo pisane, obróbkę żelaza, która nam się aktualnie robi, matematyka, alfabet. Alfabet będziemy mogli... Mm, zaraz, odlewanie metali. Ja chyba uderzę w alfabet. Będziemy musieli... Y, tam, gdzie się na dłużej czeka. Na alfabet trzynaście tur, monarchię zrobimy sobie po kolei wszystko, po kolei. Łucznictwo nam nie będzie w ogóle potrzebne. Jazda konna, jedenaście tur, alfabet. I mamy darmowy alfabet i w tym momencie w Hamburgu powstaje nam wyrocznia delficka, mało F P S-ów, mało F P S-ów. Ale to jest zaliczone do cudu świata i już mamy dwieście sześćdziesiąt trzy punkty. Zostało ukończone, więc następna rzecz, którą będziemy budowali, to będzie chyba... Mm-hmm. Hamburg nie ma murów, więc mury. E, zwiadowca został zrobiony, więc pobudujemy sobie tutaj bibliotekę. Zaczyna się nowy okres w dziejach cywilizacji. Starożytność. W pięćset pięćdziesiątym roku przed naszą erą, a my wynajdujemy alfabet.
Words have the power to both destroy and heal.
<laughs> Spoko.
When words are both true and kind, they can change our world.
Kontynuując. Zwiadowca. Eee, dorzućmy mu chyba do siły, czy do obrony? Do obrony. Dajmy mu do obrony, no bo jak będzie wyjdzie taki barbarzyńca, no to rozgromi go w chwilę. Ale z drugiej strony przydałoby się trochę do ataku, żeby ten barbarzyńca sam zginął pod naszymi, yy, pod naszymi <laughs> ciężkimi sprzętami. Yy, dżungla podczas obrony. Wszystko w obronie. Dobra, dodaję ci do siły plus dziesięć procent. I postawimy cię gdzieś, ty mógłby pójść. Dobra, automatycznie, idź gdzie chcesz, abyś tylko coś odkrył. Enter.
Jeszcze siedem minut nagranie. Yy, nic się nie dzieje, więc wciskamy Enter. Yy, przy najbliższej okazji będziemy musieli zrobić osadnika. Dobra, wielki naukowiec. Yy, plus sześć do yy, chemii, znaczy chemii, do... Jak to się nazywa? Yy, do, do spraw technologii. Możemy też wybudować akademię, to jest do kultury. I odkrycie technologii matematyka. Hmm. Do matematyki sobie jeszcze dojdziemy. Ja to bym pobudował akademię. Do kultury byśmy mieli. Dobra, akademię budujemy. Jaha! Dobra. I od następnej tury powinna się tu pojawić nowa ikona kultur kulturowa. Enter na razie. No i czterysta siedemdziesiąty piąty rok przed naszą erą.
You should hammer your iron when it is glowing hot.
A jednak się nie pojawiło. To coś jest nie tak. Ale zaraz się dowiem. Dobra, obróbka żelaza. Teraz będziemy mieli zbrojnego z mieczem. Kontynuacja. Spójrzmy na to z szerszej perspektywy. Monoteizm. Monarchia ile? dziesięć tur. Czyli czternaście tur. Dobra, ale najpierw monoteizm. Eee, judaizm. Czyli przyjmiemy judaizm. Ale oczywiście w każdej chwili będziemy mogli zmienić tą religię. Enter. Znaleźliśmy co? Znaleźliśmy żelazo! Super! O! Asioka nam co nam robi? Daje nam pszenicę. Mamy pszenicę, więc może trochę ponegocjujemy. Marmur. Mało tego marmuru mam. Ehm, spadaj. Ja to bym wziął od ciebie monoteizm. Mamy. Łucznictwo. Co chcesz w zamian? Medytację. No dobra. A jakbyśmy jeszcze... Nie, dobra. To będziemy mieli łucznictwo, które nam jest kompletnie niepotrzebne. Będziemy mieli to za darmo. Akceptujemy twoją ofertę i... Pyk! Mamy łucznictwo.
Do not throw the arrow which will return against you.
Zupełnie za darmo. To znaczy za wymianę handlową. Ale to, żeby nie było, to nie jest tak, że miasto Monachium rozszerza swoje granice. To nie jest tak, że my mu oddajemy, jak jest po prostu wymiana, on nam daje łucznictwo za medytację. To nie to, że on traci łucznictwo, a my tracimy medytację, że się po prostu tym zamieniamy, tylko się wymieniamy, że on pokazuje nam dodatkowo, jak łucznictwo działa, a my mu pokazujemy, jak działa medytacja, czyli mamy to, mamy to w swoich, dalej w swoich... <laughs> I tu mi brakuje wyrazu właśnie. Enter.
Dobra, mury zostały zbudowane, więc zbudujemy sobie... Co by tutaj dać? Pałac na razie nie jest potrzebny. Latarnia morska. Zbudujmy latarnię morską. Przyda się. Bardziej ogarnięta będzie nasza flota. Mongolski ład. Dlaczego nikt nie lubi Dżingis Khana? Nie możemy się tak po prostu od niego odwrócić, ale możesz mi w czymś pomóc. Eee, za politeizm. Co mi dasz za politeizm? Mm, nie dobijemy targu. A za pismo? Co mi dasz? Nie dobijemy targu. Za żeglugę. Żegluga jest bardzo fajna. Żegluga to rzecz, na którą zasługujesz. Eee, to żegnaj. Co tu się stało? A, Partenon. Dobra. Mamy cud świata i zobaczcie, ile mamy punktów. trzysta dziewięć. Partenon w mieście Berlin, budowa ukończona. Co mamy budować? Spichlerz. Tutaj przyda się nam osadnik, osadnik. Miałem budować osadnika. Budować osadnika, no dobra. Kształcić osadnika. Zapomniałem kompletnie o tym. Dobra, niedługo kończymy nagranie. Yy, na razie monoteizm.
I am the Lord thy God.
I am a lord that God.
Thou shalt have no other gods before me.
Dobra, kontynuacja. Twoje społeczeństwo może teraz zastosować system znany jako yy, państwo wyznaniowe. Można szkolić misjonarzy bez klasztorów, miasta z państwową religią szybciej wznoszą budynki. Czy chciałbyś rozpocząć rewolucję, czyli znowu anarchia? Nie, to, yy, to się z czasem wszystko zrobi. Nie chcę po prostu anarchii u siebie w kraju, bo tworzy mi się dużo rzeczy. Spójrzmy na to z szerszej perspektywy. Co możemy teraz zrobić? Maszyny proste zajmą dwadzieścia siedem tur, monarchia osiem, odlewanie metali piętnaście, tak więc uderzmy w monarchię. Wyjście. Oszczepnik, yy, to zrób mi teraz tutaj, rozumiesz, mury. Przydadzą się. A oszczepnik nam będzie pilnował miasta. I przez te ostatnie chwile nagrania zobaczmy, czy Hatshepsut dał nam coś fajnego. Matematyka, mamy matematykę. Znaczy nie da nam matematyki. Julek Cezar, ty coś pewnie masz fajnego. Nie, nie masz nic. Dobra. Asioka. Pszenicę masz. My mamy pszenicę, więc odpada. Cyrus. Co masz fajnego? Nie masz nic fajnego. Dżingis Khan, nikt cię nie lubi. Ciekawe czemu. Oferta handlowa. Jazda konna. Nie, mamy jazdę konną. A Aleksander? Nie ma nic ciekawego. Dobra. Więc y, teraz kończymy nagranie. Na trzysta siedemdziesiątym piątym roku przed naszą erą mamy Kolonię, mamy Berlin, mamy Hamburg, mamy Monachium, mamy cztery miasta. Tutaj nam się tworzy osadnik na piąte miasto. Jeszcze nie wiem, gdzie pójdziemy, czy pójdziemy na północ, bo zająłbym sobie Skandynawię na przykład. A kto to taki? Kto to taki? A to jest nasz robotnik. A dlaczego on tutaj sobie tak chodzi? Aha, on idzie odkryć świnie. <laughs> Dobra, nieważne. Niech nam zbuduje drogi. A my w tym momencie Zapisujemy grę na tym samym save'ie co poprzednio. Ok. I żegnam się z wami, zapraszam do oglądania moich let's playów, let's play, let's playów, <laughs> let's play niech będzie. E, innych let's play niż to, niż Civilization cztery. No i oczywiście zapraszam do oglądania następnego odcinka, który mam nadzieję już niedługo się pojawi. Cześć, siema, na razie.